Dzień z życia krwiożerczej fliperki. Dziś zabiorę Was w podróż dookoła Poznania. Jest 6 rano, a ja już stoję w zakurzonej kamienicy, zamiast pić spokojnie kawę. Mój poranek nie wygląda jak z Instagrama. Zamiast smoothie mam inwentaryzację materiałów budowlanych na budowie. Dlaczego to sobie robię? Bo kocham ten moment, kiedy miasto jeszcze śpi, a ja przejeżdżam się drogami Poznania, myśląc, gdzie jeszcze mogę dokonać remontu. Wizytuję moje mieszkanie na ulicy Dominikańskiej. Witam się z panem Łukaszem i sprawdzam, co u niego. Następnie jadę na mieszkania na Garbarach. Jesteśmy w trakcie remontu ośmiu mieszkań, więc zawsze w jednym z nich coś się wydarzy. Po posiłku jadę na Kazimierza. W międzyczasie odbieram oczywiście telefony od inwestorów, wykonawców i klientów. Tak wygląda prawdziwe życie inwestorki nieruchomości. Nie glamour, ale pasja daje kopa lepszego niż kofeina. Po skontrolowaniu sytuacji na Kazimierza wybieram się na Barańczaka. Sprawdzam, czy na pewno jest wszystko idealnie, zanim zostanie podpisany akt. Jadę więc odebrać córkę ze szkoły, gotuję jej obiad i pomagam odrobić zadania domowe. Cóż, łączenie biznesu z samotnym wychowywaniem córki nie należy do najłatwiejszych. Ale kto powiedział, że ma być prosto? Z myśli wyrywa mnie lektor Tutlo, który przypomina mi o naszej lekcji. Po angielskim czeka mnie jeszcze call z Elżbietą Liberdą. Jestem na jej mentoringu, kładę spać córkę i zabieram się za planowanie kolejnego dnia. A jeszcze trzeba posprzątać. Kto z Was też zaczyna dzień nietypowo? Napisz w komentarzu, a jeżeli chcesz zacząć inwestować w projekty, które robię, napisz w wiadomości prywatnej lub zadzwoń. Pa!